Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do moich takich wrażeń z użytkowania przez kilkanaście dni y, dwóch produktów od Sonosa. Sonosa miałem kiedyś wcześniej, w sensie zwykłe głośniki One, które teraz nazywają się Era sto, y, ale miałem też y, Soundbar Beam y, generacji drugiej, więc jakieś tam powiedzmy odzwierciedlenie powiedzmy tych produktów i tego, jak wyglądała kiedyś aplikacja, bo ona się dość mocno zmieniła, mam. No i teraz zaczynam powoli sobie powiedzmy i budować swój ekosystem, ale też postanowiłem, że sobie przetestuję całe portfolio, które w chwili obecnej jest dostępne. No i na pierwszy rzut do testów oczywiście dostałem Arc Ultra z Subem cztery, czyli taki zestaw, ała, bardzo powiedzmy pokaźny, rzeczywiście grający świetnie. I w związku z tym, że znalazłem wreszcie moją muzykę, którą wam zawsze puszczam do testów telefonów, znalazłem ją również powiedzmy na Apple Music, więc mogę ją puścić w dobrej jakości. Mam nadzieję, że mikrofon nie będzie łapał przesterów, mam nadzieję, że to będzie w miarę ok, mam w razie czego zapasowy, ale chcę wam dać posłuchać, jak to brzmi, a później przejdziemy sobie do tego, jak wygląda efekt rozpakowania, bo to jest naprawdę świetnie zrobione, jak wygląda aplikacja, konfigurowanie tego i opowiem o moich wrażeniach.
Hey, listen up, I've tried to tell you this a hundred times. Not getting better by lying there pretending to cry. You on repeat, you can see shit 'cause you have closed your eyes. You say you'll listen, but you're missing what it's all about. Rise up now, if you never fall, you don't change at all. Cry out now, have you given up? I will never stop, yeah. I try to help you, but you keep reading between the lines.
Zarąbiście.
There's nothing there for you to complicate, we're not aligned. You say you listen, but guessing that's just another sign of growing up. You're growing old, your life keep passing by. Up now, if you never fall, you don't change at all. Cry out now, have you?
Nie ukrywam, że robotę robi tutaj subwoofer, który jest, czy ten sub cztery i on rzeczywiście brzmi świetnie, ale o moich jakby doświadczeniach powiedzmy z oglądania filmów <laughs> przez cały weekendzik opowiem wam za chwilę. Przejdźmy natomiast sobie do rozpakowania. Zacznijmy od rozpakowania. Muszę przyznać, że produkty Sonos są zapakowane absolutnie fantastycznie. W sensie widać, że okej, one nie są tanie, ale są rzeczywiście zapakowane mega dobrze, w sensie bezpiecznie, ale też ładnie i estetycznie. Wiadomo, rozpakowanie jest tylko raz, później wrzucamy to w kąt, ale mimo wszystko to doświadczenie jest bardzo fajne. No i też dobrze, że w razie czego, gdybyśmy chcieli później przewieźć sobie taki soundbar, czy też yy, powiedzmy subwoofer, to możemy sobie to spokojnie spakować również dość bezpiecznie, żeby to przetransportować. Konfiguracja jest bardzo prosta i oczywiście to wszystko zależy od tego, jaki mamy sprzęt. Jeżeli to są zwykłe głośniki, to po prostu odpalamy aplikację i one się konfigurują, jeżeli są nowe. Jeżeli były tak jak u mnie na przykład testowe, to musimy je, jeżeli ktoś tego nie zrobił wcześniej, jakby w, w, wprowadzić w taki tryb parowania, w sensie jakby zresetować je do ustawień fabrycznych. Na ogół jest to przyciśnięcie dłuższe jednego przycisku, więc nie jest jakiś wielki problem, ale przejdźmy już do samej konfiguracji aplikacji. No i działa to bajecznie, w sensie no wyciągasz urządzenie, włączasz, czy też resetujesz, włączasz aplikację, dodawanie nowego urządzenia i pojawia ci się plakietka, że masz nowe urządzenie do dodania. I rzeczywiście ta konfiguracja jest bardzo prosta, no bo przebiega ultra sprawnie. Zaznaczam tylko oczywiście, że jeżeli chodzi o soundbary, no to tutaj mamy dodatkową informację taką, że jeżeli to jest soundbar, który nie tylko ma służyć do odtwarzania muzyki, ale również być tym głównym dźwiękiem z telewizora, no to musimy podłączyć do odpowiedniego portu kabel H D M I, który jest oczywiście dołączony. Ten port musi być portem E A R C, natomiast zwracam uwagę, że na przykład u mnie w L G to jest port H D M I numer dwa, więc musimy wybrać odpowiedni. Wtedy telewizor się komunikuje, następuje tutaj jakby sparowanie tego, ewentualna aktualizacja, jeżeli oprogramowania danego sprzętu się pojawia, no i tyle. I dzięki temu, że podłączamy to do odpowiedniego portu H D M I, możemy po prostu sterować pilotem od telewizora tym, jak głośny jest dźwięk, powiedzmy, z całego zestawu, w zależności od to, jakie urządzenia sobie do niego podłączymy. No bo właśnie, mamy oprócz tego również subwoofer i subwoofer działa właściwie tak samo, natomiast w momencie, kiedy go sobie dodajemy, od razu jest informacja o tym, że hej, masz soundbar, no to sobie podłącz go do tego, bo to razem będzie super i w ogóle <laughs> i, i, i tak to działa na takiej prostej zasadzie, że jeżeli podłączamy nowe urządzenie, na przykład dwa dodatkowe głośniki mam również, podłączyłem, on zasugerował, żeby sparować je, żeby to były głośniki stereo. Jeżeli są to głośniki stereo przestrzenne, to dlaczego by nie zrobić, że chcesz je dołączyć do soundbara i do subwoofera i dzięki temu masz pięć jeden w domu i rzeczywiście tak proste to jest. Później następuje oczywiście taki proces, który jakby pozwala na to, żeby dźwięk był dobrze zbadany w danym pomieszczeniu. Oczywiście w zależności od tego, jaką mamy konfigurację, jeżeli to jest tylko subwoofer z soundbarem, jeżeli to są jeszcze dodatkowe głośniki, po prostu mamy dwa sposoby na ewentualne skonfigurowanie tego, albo podstawowy, albo bardziej zaawansowany. Przy podstawowym po prostu jesteśmy na wprost naszego soundbara, naszego telewizora. W zaawansowanym chodzimy sobie po całym pokoju, żeby w różnych miejscach telefon po prostu zbierał informacje o dźwięku i żeby na podstawie tego dopasował jak najlepszy dźwięk. Dlaczego to jest ważne? No dlatego, że na przykład również u mnie te dwa głośniki, które mam, powiedzmy dodatkowe jako satelitki, one są w różnej odległości, powiedzmy od kanapy, od telewizora. To nie jest tak, że one są symetrycznie, niestety. I podejrzewam, że głównie chodzi o to, żeby to dźwiękowo dopasować. Na samym soundbarze mam właściwie kilka przycisków. Z tyłu jest możliwość włączenia, wyłączenia mikrofonu, jest możliwość przełączenia utworów powiedzmy bezpośrednio na samym soundbarze. No i mamy również płytkę do taką sterowania, do tego, żeby przesuwać po samym soundbarze i regulować głośność, więc jest to dość proste. Mamy diodę informującą, która daje nam znać, w jakim trybie jest soundbar. Jeżeli jest dźwięk wyciszony, to jest tam na zielono, jeżeli jest włączone, to na biało. Można oczywiście włączyć sobie tryb standby albo go wyłączyć. Sam zestaw Sonos oczywiście w zależności od tego, ile mamy tych głośników w różnych pokojach, jak one są podzielone, możemy tym sterować i naturalnie możemy dodawać tam różne usługi, bo oprócz tego, że jest to głośnik, który jest podłączony do telewizora i robi nam za główny dźwięk właśnie z naszego odbiornika T V, jest również głośnikiem do tego, żeby puszczać sobie tam muzykę czy radio. No i mamy tu oczywiście trochę serwisów, albo nasze ulubione i podpinamy sobie, autoryzujemy i tyle. Albo mamy Sonos Radio, gdzie jest bardzo dużo różnych stacji, można sobie włączyć, ta muzyka będzie po prostu zapętlona. Zwracam uwagę oczywiście na to, że możemy w dowolnym momencie jakby korzystać z różnych głośników. To nie jest tak, że musimy za każdym razem mieć później spięty ten cały zestaw, czyli soundbar plus subwoofer plus dwa głośniki do tego, żeby puścić sobie radio albo żeby puścić sobie muzykę z jakiegoś naszego streamingu ulubionego, albo robić specjalne grupy, które będą jakby określone do danych typów głośników. I w momencie, kiedy będziemy sobie włączać jakby muzykę w tej danej grupie, to te dane głośniki będą się łączyły i będą razem grały, więc myślę, że jest to dość oczywiste. Natomiast przyznam szczerze, że ta aplikacja kiedyś była nieco bardziej przejrzysta. W sensie tutaj musiałem trochę czasu spędzić na tym, żeby się zorientować, jak to dokładnie wygląda i które głośniki są jak spięte, jak to działa. Jeżeli chodzi o same ustawienia, to oczywiście no, mamy tutaj podział na nasz cały system. Możemy sobie dodać, usunąć nasz subwoofer, możemy sobie dodać drugi, możemy skonfigurować głośniki dźwięku przestrzennego. Jest oczywiście możliwość tutaj zmiany korektora, jakby korygowania właśnie samego subwoofera, samego soundbaru, samych głośników przestrzennych, żeby one były bardziej słyszalne, jeżeli byśmy chcieli, żeby powiedzmy to było takie bardziej właśnie dookulne, czyli tam, że muzyka będzie bardziej grała za nami. Natomiast są dwie rzeczy, które moim zdaniem są absolutnie kapitalne. Nie wiem, czy Sonos się nim chwali, ale uważam, że one działają rewelacyjnie. Wiadomo, że jak jesteśmy sami w domu albo mamy możliwość oglądnięcia sobie czegoś głośno, no to tak robimy. Natomiast są też takie momenty, kiedy chcemy słuchać po cichu. Na przykład tak jak ja, jak macie dzieci, dzieci śpią, ale jednak chcecie sobie czegoś posłuchać. To są takie dwie funkcje, które rzeczywiście pozwalają dopasować sobie ten dźwięk z telewizora, niezależnie jaka to jest platforma. Po pierwsze to wzmacniacz mowy, czyli wszystkie te jakby seriale, czy filmy, czy też, nie wiem, telewizja jakaś na żywo, gdzie rzeczywiście nie za bardzo to zawsze tak super słychać, albo różne kanały mają to różnie rozstrzelone i czasami słychać bardziej tło niż faktycznie to, co mówi tam prezenter, czy, czy jakieś dialogi. Można sobie włączyć to wzmoc-, ten wzmacniacz mowy i to rzeczywiście działa. Wtedy ten dźwięk tych, tych głosów dobiega bezpośrednio z soundbaru, tak z tych frontalnych powiedzmy głośników i to jest świetne. Natomiast możemy sobie włączyć również tryb dźwięku nocnego i to jest wtedy fantastyczne, bo te wszystkie dźwięki, które są takie mocno dudniące, jakaś muzyka, czy to, co jest w filmach, bardzo często jak się zaczyna jakaś akcja i wtedy no jest jakieś tam uderzenie z tego subwoofera, to możemy sobie to wszystko wyciszyć, żeby po prostu nagle po tych powiedzmy niezbyt głośnych dialogach przychodzi jakaś głośna muzyka, która jest mocno nierówna w filmie i okazuje się, że, że po prostu kogoś budzimy w domu. Więc to jest naprawdę absolutnie kapitalne. Kolejne rzeczy to na przykład opóźnienie dźwięku grupy, jeżeli one są na przykład daleko gdzieś te głośniki, żeby na przykład, nie wiem, się ten dźwięk jakoś tak nie zlewał, albo jeżeli chcemy, żeby właśnie się był jakby taki trochę z, z efektem echa. Jest również automatyczne rozgrupowanie odtwarzania, czyli na przykład jeżeli włączymy sobie odtwarzanie tylko na jednym głośniku, to żeby głośniki czy tam przestrzenne, czy żeby powiedzmy również soundbar, czy subwoofer, żeby w tym czasie, kiedy korzystamy z jednego głośnika, żeby nam się automatycznie rozgrupowały, ale jeżeli włączymy sobie później telewizor, to żeby z powrotem to wszystko było zgrupowane w jedną całość, więc rzeczywiście działa to bardzo, bardzo dobrze. Można skonfigurować sobie pilot, który będzie powiedzmy naszym telefonem, czyli aplikacją i wtedy sterować, wybierać sobie wszystkie opcje. Myślę, że jest to też wygodne, żeby to robić z telefonem, jeżeli po prostu siedzimy przed telewizorem właśnie z telefonem, a raczej tak na ogół jest. Jest asystent głosowy, ale języka polskiego tam nie ma, więc przyznam szczerze, że specjalnie nad tym się nie będę skupiał. No i oczywiście możemy tutaj skonfigurować dzień, tak jak mówiłem, te grupy, zmienić sieć, ustawienia ogólne. Dziwnym rozwiązaniem jest natomiast to, że jeżeli mamy jakiś sprzęt, tak jak ja, który oddaję, czyli odsyłam go do, do powiedzmy do producenta, to w momencie, kiedy mamy stworzony nasz system, nie jesteśmy w stanie usunąć tych urządzeń z naszego systemu. Nawet jeżeli je przywrócimy do ustawień fabrycznych, to te urządzenia jakby zostają w naszym systemie. I one dopiero po kilku dniach, i faktycznie tak się stało, po kilku dniach, kiedy nie były wykrywane jako włączone urządzenia przypisane do mojego konta, one zniknęły same z tego systemu. No ale żeby zrobić tak, żeby je w danej chwili teraz już usunąć, to tego się nie da zrobić i to też jest, przyznam, dość dziwne. Zanim przejdziemy do podsumowania, tylko wspomnę jeszcze o tym, że będę testował tańszy zestaw, czyli powiedzmy Arka plus Sub Mini, czyli taki zestaw powiedzmy dla mniej wymagających, ale nadal grających świetnie. A druga sprawa to głośniki, które są przeznaczone tak na ogród, żeby powiedzmy gdzieś na ogrodzie sobie posłuchać muzyki, ale poczekam, aż będzie troszkę cieplej. Z drugiej strony część osób może zapytać: Robert, przecież miałeś tyle tych HomePodów w domu, miałeś je porozstawiane jako centralki. I tak, to prawda, natomiast zrezygnowałem z nich z prostej przyczyny. Po pierwsze, wypiąłem się z ekosystemu Apple, jeżeli chodzi o sterowanie domem. To jedno, a po drugie, no Jakby multiplatformowość. Jednak jest to dla mnie ważne. W przypadku Sonosa, oprócz tego, że mamy aplikację na Androida i możemy dowolnie to robić, czy na iOSie, tutaj nie ma jakby ograniczeń, mamy również aplikację webową, czyli możemy z dowolnego właściwie urządzenia po zalogowaniu korzystać, czyli logujemy się na dowolnym komputerze, niezależnie od systemu i możemy również w tym miejscu z tego korzystać, co jest naprawdę mega wygodne. Docelowo oczywiście chciałbym mieć głośniki we wszystkich pokojach, ale no na to przyjdzie jeszcze czas, to będziemy robić sobie powolutku i do przodu. A teraz podsumowanie. Więc podsumowując, na pewno nie jest tanio, ale czy warto powiedzmy wydać tyle pieniędzy? No przyznam szczerze, że pewno szukał, gdybym kupował dla siebie ten zestaw, to pewno szukałbym jakiegoś, jakiejś promocji. Często jest powiedzmy na stronie Sonosa jakaś promocja łączona tych dwóch produktów, czyli Arca Ultra i y, Suba cztery, czasami z innymi głośnikami, powiedzmy w takim zestawie cztery jest jeszcze taniej, więc pewno szukałbym czegoś takiego. Zestaw gra absolutnie kapitalnie, w sensie jest naprawdę świetny do kina domowego. Zwracam uwagę, że no, trzeba tutaj zadbać, oczywiście można podłączyć to normalnie, dowolnie właściwie, ale zadbać o to, żeby nasze H D M I miało ten, to wejście A R C i żebyście podłączyli do dobrego portu. No i jakby prostota użytkowania, tak? Im więcej tych głośników, można oczywiście spiąć sobie, nie wiem, dwa głośniki pięć albo dwa R A sto czy R A trzysta, więc jakby dowolna konfiguracja, jakby mamy jakieś starsze głośniki, można sobie je również podpiąć. No i to nie jest tylko soundbar z subwooferem i o to, na to zwracam uwagę, tak? Bo to i podłączone do telewizora, więc automatycznie przeskakuje wtedy, kiedy włączamy telewizor, kiedy zaczynamy manewrować pilotem, a jeżeli nie, wyłączamy albo nawet zostawiamy włączony telewizor i możemy bezpośrednio puścić sobie muzykę, czy to z, z, jakby ze streamingu Sonosa, czy też bezpośrednio z naszej platformy, którą chcemy. Bardzo wygodne, bardzo fajne. Oczywiście im więcej y, jakichś powiedzmy głośników, które można połączyć sobie w jedną całość, to tym lepiej, ale uważam, że to rzeczywiście brzmi absolutnie kapitalnie. W sensie, no ja nigdy lepszego sprzętu, jeżeli chodzi o dźwięk, u siebie nie miałem, chociaż też mówię, że zmieniło mi się trochę otoczenie, więc tutaj nie za dużo jeszcze testowałem, ale faktycznie jest tak, że brzmi to absolutnie kapitalnie i doceniam mega na sam koniec tą funkcję, która ratuje właściwie wszystkie streamingi V O D. Szczególnie jeżeli mamy jakieś stare filmy, które są powiedzmy w gorszej jakości, jeżeli chodzi o dźwięk, ale bardzo często jest tak, że dźwięk wybuchu wszystkiego innego jest dużo głośniej niż powiedzmy lektor, który nam czyta. Jeżeli ktoś w ten sposób chce oglądać, bo jeżeli ktoś napisy, to oczywiście jakby nie ma to znaczenia, ale bardzo często jest tak, że albo lektor, albo głos aktorów jest dużo ciszej od tego, co się dzieje wokół i ta funkcja, żeby wzmocnić głos, rzeczywiście pomaga i to robi robotę. Więc ja jestem zachwycony, działa to absolutnie kapitalnie. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.